Na pewno jest to olbrzymi problem, który mamy, jeśli chodzi o ilość zboża i wyeksportowanie tych zapasów stanowi olbrzymie wyzwanie. Przede wszystkim nie do końca powiedziano opinii publicznej, ile tego zboża zalega. Jedni mówią 3, 4, inni nawet 5 milionów ton. Przede wszystkim należałoby ustalić te wielkości. Nie oczywiście ocenić możliwości przepustowe polskich portów, no ale to nie wystarcza. Mimo wszystko potrzebne są kontrakty międzynarodowe, a tego się zarządzić nie da. To, czy zboże znajdzie rynek zbytu, zależy od powiązań handlowych, bo to nie jest taki jak handel w supermarkecie, że mamy towar, kupujemy, płacimy. Tu trzeba mieć powiązania handlowe, trzeba mieć dobrą reputację na rynku zagranicznym, trzeba oferować produkt konkurencyjny cenowo i konkurencyjny jakościowo. No, konkurencyjność cenową próbuje się osiągnąć poprzez właśnie to wsparcie dla rolników. Nie ma tutaj żadnej ogłoszonej powszechnej interwencji, bo to jest niemożliwe, ale wsparcie do hektara występuje. I oczywiście dopłaty do transportu, bo koszty transportu drogą lądową z Ukrainy przez Polskę są znacznie wyższe niż przez Morze Czarne. Do tego dochodzi jeszcze ryzyko, które obecnie widać na rynkach i taką niepewność, ponieważ porozumienie to czarnomorskie, które pozwala na częściowy eksport zbóż i innych towarów żywności z Ukrainy do innych państw przez Morze Czarne, wygasa 18 maja i Rosja próbuje tutaj wprowadzić jak największe zamieszanie. No, dużo czasu upłynęło, niewiele się zmieniło, jeśli chodzi o infrastrukturę transportową chociażby. Mimo że już jest późno, trzeba to robić w szybkim tempie, dlatego że ten problem będzie cały czas z nami, również w następnych sezonach. Nawet jak nie będzie wojny, Ukraina jest bardzo konkurencyjnym krajem, jeśli chodzi o rolnictwo i potrzebne są działania strukturalne, także pomoc polskim firmom, aby współpracowały z firmami ukraińskimi, żeby te nadwyżki żywności z Ukrainy zagospodarować wspólnie. Wiadomo, co w takich sytuacjach jest, jak jest nierównowaga na rynku, jak jest przewaga podaży nad popytem gwałtowna, to spadają ceny, podkopują dochody rolników. No i wiadomo, prowadzi to również do niezadowolenia. Nie chcę spekulować na ten temat. Tak jak mówię, życzę tym, którzy za to odpowiadają, aby ten problem rozwiązać dla dobra polskich rolników. Natomiast to, co jest dotychczas wykonane w tym kierunku, uważam za niewystarczające.